No to co? Zaczynamy odcinek trzeci. Pokręciłem się trochę po mieście. Zobaczyłem, co da się zrobić, co ciekawego się tutaj dzieje. Wiem już, że mogę dołączyć do trzech różnych grup. Mamy Magów Ognia. Tutaj Daron mi przedstawił ich ofertę, czym się zajmują. Mamy paladynów, ewidentnie jacyś wojownicy, no i madzy ognia. Ogólnie stoimy przed ciężką decyzją. Głównie z tego względu, że kurde, kminiłem, że chciałbym, już to chyba wcześniej mówiłem, trochę iść w tej części w granie łukiem. Nie wiem, na ile to jest sensowne. Liczę na waszą radę. Piszcie w komentarzach, czy granie łukiem w tej części, jakby w Gothicu ma sens, czy to w ogóle, kurwa, <laughs> dostanę wjebany. Bo tak, no ostatnio byłem w Bractwie na Bagnie. No i sytuacja wyglądała tak, że no niestety jakby pod koniec gry byłem takim średnim magiem i średnim wojownikiem, bo w Bractwie na Bagnie można maksymalnie uczyć się czarów trzeciego poziomu, no więc jakieś kule ognia czy coś musiałem po prostu kupować, więc to nie było jakieś super wydajne. No i tak, jakby kurde, no patrzyłem na tych magów ognia, no muszę przyznać, że <laughs> podoba mi się to, że Daron wspomniał o tym, że pędzą wino. Niby taka głupota, nie? Ale kurwa, no wino, pomyślcie tylko o tym. A no muszę szczerze się przyznać, że jak wybierałem Bractwo na Bagnie, to wybrałem je <laughs> głównie ze względu na bagienne ziele. No więc nie wiem, może to też by była dobra myśl, żeby kierować się intuicją i iść za głosem serca. No ale nie wiem, czy tam się będzie dało grać łukiem, no ale tak naprawdę zostanie jakimś potężnym magiem też wydaje się w porządku. No więc co? Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, gdzie mi polecacie się zakręcić, do której grupy się dostać. Na razie wydaje mi się, że jeszcze nie muszę podjąć ostatecznej decyzji. Nie wiem tak naprawdę, co muszę jeszcze zrobić, albo gdzie iść, żeby w ogóle na przykład zostać magiem ognia. Paladyni i madzy wody wydają się do ogarnięcia w mieście, ale temat na razie jest odłożony. Na dzisiaj myślałem, że zajmiemy się zajęciami wewnątrz samego miasta, bo ogólnie toczy się tu intryga, z miasta znikają ludzie, rzeczy są kradzione, no i musimy coś z tym zrobić. Poza tym dostałem jakieś pojedyncze misje, które coś mi mówią, że jakby są takie, że prawdopodobnie możemy coś tutaj od razu zrobić. Nie wiem jeszcze, czy faktycznie będę w stanie. No ale zobaczymy.
Tak, zacząłbym, a na koniec myślę, że należy nam się troszkę przyjemności. Jest już trzeci odcinek, non stop chodzę, gadam, robota, ciągle coś. Muszę powiedzieć, że chyba półtorej godziny spędziłem chodząc i gadając tu z większością ludzi w mieście, a tak naprawdę jeszcze tu jakiś chłop stoi, tu jakiś chłop stoi, z którym nie gadałem, tu jakiś... Mogę wziąć? <laughs> Kurde, no a z kolei ląd... Czekajcie, bo wyłączyłem ten filmik. Nie wiem, czy zdążyliście przeczytać, ale... Kurde, no i co? No i paladyni też teraz mają mocną kartę, bo na rzecz tego naszego lorda, kurde, jak to, Artysa? Nie zapamiętałem jeszcze tego imienia. No dostajemy darmowe piwo, a więc to też jest dobra opcja do rozkminienia. Ale ci paladyni, no trochę się wydają chamscy, nie? Z kolei magowie ognia sounds really cool. A no i właśnie, jeszcze jedną rzecz mam dzisiaj do zrobienia. Pogadałem też, że mogę zostać jakimś czeladnikiem, nauczyć jakiejś... Zostać mistrzem jakiejś techniki. Czy to zostać kowalem, czy zostać myśliwym. No i też jest rozkmina. Nie wiem, bo w poprzedniej części dużo garbowałem skór i było to ogólnie bardzo przydatne, ale bardzo mnie zaciekawił gość, który jest alchemikiem. Nie spotkałem go jeszcze. Gadałem z wszystkimi innymi mistrzami poza tym jednym. Gdzieś ma być w przejściu między świątynią. Na razie nie znalazłem tego miejsca, ale chyba to jest gdzieś tu, bo ktoś mówił o jakimś przejściu, więc że wszystko jest na jednej ulicy, więc podejrzewam, że gdzieś to tam musi być, ale tego pójdziemy szukać później. Najpierw idziemy zająć się chłopem z młotkiem. Mamy tu jakiegoś chłopa od baranów, którego mega wkurwia ten oto tutaj Felan. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie na ten moment coś mu zrobić. Wiem, że nie możemy go chyba za bardzo oklepać. Ale coś może... Kurde, może muszę ukraść ten młotek, jak on śpi. To jest dobra rozkmina. Zapiszmy sobie grę, bo dawno tego nie robiłem. Pomyślmy, jak wygląda sytuacja. Tu jest jeden chłop, ma jakieś owce. Ogólnie, jak się nazywa? Alwin. I Alwin jest mega wkurwiony, że Felan leje tu tym młotem od nocy do rana, a ten mówi z kolei, no bo mnie tu chyba dziura w dachu, trzeba to naprawić. No i nie wiem, co my tu możemy wymyślić?
Podejrzewam, że Felan tu się... Dobra. To chyba nie była najmądrzejsza decyzja. Myślałem, że w dzień tego nie... Czy oni teraz do mnie daje lali, czy odpuszczą? Fuck. Dobra. Udamy, że tego nie było. Jeszcze nie próbowałem dzisiaj, znaczy ogólnie w tym Gothicu dwójce otworzyć żadnego kufra i zapomniałem, że to się może skończyć kłopotami. Dobra, może po prostu z nim porozmawiajmy, może uda nam się przemówić mu do rozsądku. Dobra, co możemy zrobić? Możemy próbować go przekonać, możemy dać mu 10 sztuk złota albo przestać przybijać albo połamać wszystkie kości. Grożenie wydaje się sensowne. Do rozumu chyba mu nie przemówimy, a 10 sztuk złota? Chyba myślę, że trzeba mu zagrozić. To nie zadziałało. Trzeba innego sposobu. Dobra, zobaczmy, czy on się kładzie spać. Może to będzie sposób. Może uda nam się go... <laughs> Pewnie Przemek z Tomkiem, jak to oglądacie, albo ktoś jeszcze, kto grał w Gothica, to ma takie, ja pierdolę, co ty robisz? Co ty odpierdalasz, czy za cuda, musimy po prostu wyjebać, albo nie wiem. Pewnie ktoś, kto jeszcze grał, ma takie, co za obvious rzecz jest do zrobienia, ale sprawdzimy to w ten sposób. Kurde, problem jest tylko taki, że nawet jak nie jestem w stanie się skradać na temat. Widziałem, że ktoś mi tu oferował zdolność skradania się, ale niestety na razie jej nie wziąłem. Ogólnie w sumie jak jesteśmy w temacie, bo mam poziom drugi, a mam 20 punktów umiejętności do wykorzystania. Na razie nie wykorzystałem żadnych, bo stwierdziłem, że dam sobie jeszcze czas, nie wiem, w którą stronę chcę iść. Na ten moment chyba nie potrzebuję koniecznie wszystkich tych punktów. Znaczy, że nie muszę jeszcze brać żadnej zdolności, lepiej sobie punkty zostawić, aż zdecyduję, co z nimi zrobić. W nocy on też tłucze. Dobra, spróbujmy starą, dobrą metodą, czyli wypierdolić mu z dyni.
Ale najpierw z nim pogadamy jeszcze. Chociaż kurde, on ma miecz. No to co? Dobra, tym sposobem nie wyszło. Jeszcze mnie okradł, skurwysyn. Spróbujmy z bronią. Może z bronią wyjdzie lepiej. Jednak... Oj. Zapisałem. Mistake. Dobra. Dobra, szybko opierdalamy go z młotka. Z tego może też. No i zobaczymy. Powinien wstać za jakiś czas. W sumie może idę do spania. Zobaczymy, co się wydarzy. Szybko mu wpierdoliłem. Młotki mu ukradłem. Chyba powinno być git. Kali widziałem, że mnie może dać troszkę siły za pieniądze, ale podejrzewam, że to będzie warto wykorzystać w momencie, jak już ciężej mi będzie zdobyć tą siłę. Na razie jej chyba nie potrzeba. A 50 monet z kolei może mi się jeszcze do czegoś przydać. Ogólnie zauważyłem też jedną mega dziwną rzecz, że w ekwipunku mam na przykład napisane, że srebrny pierścień jest warty 120. Ale jak idę już do jakiegoś sprzedawcy, to pokazuje, że jest warte 18. I to nie jest okej. Nie wiem, czy to działa tak, że muszę iść do konkretnego sprzedawcy, czy do konkretnego handlarza z konkretnym przedmiotem, żeby dostać od niego 120 monet. Ale 18 jest jednak zupełnie inną kwotą. Dobra, gdzie jest? Nie. Zdążył ogarnąć nowe młotki. Jebany. No to co, lejemy go jeszcze raz i może jeszcze w skrzyni są młotki. Najwyżej będziemy farmić go w nieskończoność.
Szybki spamming. Dobra, nowe młotki się właśnie pojawiły. Kurwa, no nie ma więcej młotków. Dobra, dobra, dobra. Czy oni zapomną? Mam nadzieję, że tak. Ciężka misja. Myślałem, że to będzie prostsze. Myślałem, że spuszczę mu lanie i będzie po sprawie, ale się okazuje, że jednak tak to nie działa. Czy faktycznie mam teraz w ekwipunku 4 młotki? Tak. No to mogę w nieskończoność chociaż farmić młotki. Jeszcze myślę, czy jak jemu... Dobra, kładę się jeszcze raz. Czy jak ja go zleję i pójdę szybko pogadać do tego Alana, to czy on z kolei po prostu da mi pieniądze i stwierdzi, że wszystko jest okej? Może tak to zadziała, jeżeli w danym momencie on nie będzie tłukł. Kurde, ale wydaje mi się, że coś więcej tu trzeba, że to jest zbyt proste. Chłop w ogóle musi mieć niezłą fazę. Codziennie o konkretnej porze przychodzi ktoś mu wpierdolić. Dobra, udajemy, że ona mnie nie leje. Dobra, tu się nic nie dzieje. Nie widzicie tego. No właśnie. Alwin, słyszysz? Jest cisza. Kurde, no to co, misja zakończona niepowodzeniem. Nakradliśmy 6 młotków. Pobiliśmy się z połową wsi, a efektu jak nie było, tak nie ma. Tu coś jest ciekawego. Że to jest jakimś kluczem do sukcesu. O, ja tu mogę skoczyć. Smoła. Czy ja mu mogę dać smołę i on se... Wow, parkour. Proszę, niech to będzie rozwiązanie tej sytuacji. W użyciu? Co w użyciu?
Kurde, wiecie co? Trochę się z tym źle z tym czuję, że tak się to skończyło, bo teraz mam taką myśl, że może dało się dać mu tą smołę i tym załatwić sprawę, zamiast lać go 45 razy i może da się to zmienić. Wygląda, że chłop przestał, nie? Ale spróbujemy jeszcze raz. Wczytam grę i zobaczymy, czy to pomoże. Czy smoła będzie sposobem na to. Dobra. On sobie stoi. Róg. Dobra. Kurde, chyba za dużo razy <laughs> już spuściłem łomot. Co zrobić? Dobra, no nic, wydarzyło się. Dostał wlanie, już nie tłuczę. Sprawa załatwiona. Sorry. Trochę mam wyrzuty sumienia, ale co mieliśmy <laughs> zrobić, to zrobiliśmy. Dobra, pierwsza misja skończona. Z problemami i nie tak jak myślałem, że to ostatecznie zrobimy, no ale udało się. Nie wiem, może pójdę z nim chwilę pogadać.
A mogę to po prostu dać? Tę smołę? Załataj sobie to, chłopie. Dobra, nic z tym nie mogę zrobić. Nic. No to co? Sprawa załatwiona. Pierwsza misja z głowy. Dobra, co teraz? Idziemy do czeladnika. Próbujemy znaleźć tego alchemika i zostać alchemikiem. To jest jakby nasze zadanie. Myślę, że robienie mikstur jest spoko pomysłem. Są drogie. Jak będę w stanie robić swoje, zajebiście. I co? I to gdzieś... A, czy to będzie to? Oh yeah. Konstantino. No kurwa, on brzmi jak nasz nowy przyjaciel. Oj, chociaż wydaje się, że chyba jestem złym hamem. No u ciebie, chłopie. Oj. Kurde. Myślę, że damy radę go przekonać. Pewnie się da go przekonać. Okej, dobra, w sumie zadanie nie wydaje się najtrudniejsze, bo myślałem, że będę musiał skombinować jakiś przepis na konkretną miksturę, bo pamiętam, że w wieży Xardasa na samym początku gry stało mnóstwo ksiąg, w których były opisane przepisy na najróżniejsze mikstury. Myślałem, że z tego trzeba będzie jakoś skorzystać, ale to wydaje się całkiem, całkiem proste. Nie wiem, gdzie ta lista jest. Kupieckie złoto. Ogólnie strasznie dużo tych zadań się tu <laughs> zrobiło. Trochę ciężko mi jest teraz po tym nawigować, nie wiem, co jest czym i gdzie, ale chociaż może ta lista będzie tu w Q. Wiadomość, lista Konstantina. Mam nadzieję, że wszystkie rzeczy mam. Roślina lecznicza, ziele lecznicze, korzeń leczniczy, ognista pokrzywa. Tego nie mieć, mogę nie mieć. Ogniste ziele, ognisty korzeń. Goblinie jagody. Kurde też. Zębate ziele, rdest polny, szczaw królewski. Kurde, wydaje mi się, że połowy tych rzeczy mogę nie mieć.
Nie wiem tylko, czy część jeszcze tych czeladników mówiła o tym, że mogę być u innego czeladnika jednocześnie. I kurde, no może ja też mogę tu jednocześnie starać się dostać do dwóch osób. Nie wiem, może mogę mieć dwie specjalizacje. Ciężko powiedzieć. No nie, czy jednak całkiem sporo tego mam. Może do niego podejdę. Może mi się to skreśli z tej listy, bo nie chcę mi się tego wszystkiego czytać i pamiętać. Dobra, czyli muszę wszystko pamiętać. Dobra, no to wybieramy się szukać. Czas zdobyć, trzeba zdobyć po prostu i tyle. Ale chyba będę potrzebował jakiejś kartki długopisu. Albo, chociaż wiecie co, zrobimy to inaczej. Może jednak to zadanie, bo skoro ono będzie polegało na tym, że będę latał jak pojebany po wsi i szukał tego, to będzie trochę czasochłonne. Może w związku z tym postawimy na coś innego na ten moment. I myślę, że w sumie ile trwa? Mamy już 20 parę, około 20 minut. Bo tam chyba trochę więcej nagrałem coś, co jest do ucięcia, więc w każdym razie może wypadałoby już powoli kończyć odcinek, a też już się czuję na dzisiaj zmęczony. I mam chyba pomysł, co możemy zrobić na sam koniec. Myślę, że wy też już wiecie. Tak się składa, nie? Że jakimś dziwnym przypadkiem mam 50 sztuk złota. A tu jest taka Nadia, która za 50 sztuk złota robi naprawdę dużo fajnych rzeczy. I to jest to, co by mi się teraz podobało. Chcemy się zabawić. Pójdź, Nadia. Udaję, że wcale mi nie stoi. Gdzie wcale mi się nie chce biec na górę. Dobra, ja już biegnę. Do którego pokoiku mam wchodzić? 1, 2, 3, 4. Gdzie idziesz, maleńka? Jeszcze dalej, dobrze. Dla ciebie pójdę i na koniec świata.
No i teraz co? Dobra. Uuu. Uuu. To ja tu nie wiedziałem, że to takie sceny <laughs> fajne. Ho, ho, ho. Muszę przyznać, jestem zaskoczony. Nie dziwię się teraz, że mamy tylu fanatyków Gothica wśród audiencji, no bo <laughs> no, myślę, że lepiej zrealizowany niż w GTA. Ej, chwilę, czekaj jeszcze. Jeszcze mieliśmy po... O, a nie, myślałem, że upiecze dwie pieczenie na jednym ogniu, bo tak naprawdę miałem tu też przyjść po to, żeby z nią pogadać o zaginionych osobach w mieście i znikających przedmiotach. No ale nic, myślę, że to jest dobre zakończenie dzisiejszego odcinka. Tak więc co? Widzimy się następnym razem. Zajmiemy się rozwiązywaniem zagadki znikających osób. Ja już chyba mam jakiś trop. Coś mi... Jedna osoba jest dla mnie trochę podejrzana. Nie wiem, czy to będzie dobry trop. Dajcie znać. Siemanko. Cześć, Nadia. Kochana moja.